Wam z takiej gry, że jestem fryzjerem i będę, to jest taki tycoon i będę może ich strzyć nawet. 0 dolarów, a nie mogę kupić. Coś się popsuło, czy co? Ale okej. Idę sobie zobaczyć, co tutaj jest. Skąd mi się tutaj już zarobiło coś? Co to jest? To jest chyba jakiś resp. Ale dobra. Kupmy pierwsze. Już mnie na to nie stać. Ile tutaj się rzeczy pojawiło? No 40, to dlaczego nie mogłem tam wcześniej kupić? Mi się cały czas tutaj nabija. Nie wiem, co się dzieje. Kupię pracownika. Nie mogę tego. Kupię dywan za stówę. Kto to wymyślił? O. Okej. Okay. Zero to było, ale dlaczego tak daleko to? Na razie nie będę wydawał robuxów. Okej. Nawet na to nie muszę stawać. Nic nie kupiłem, naprawdę. Ile ja mam już tu rzeczy? Patrzcie, ile ja mam tutaj punktów. Te zielone są za pieniądze w grze, a te inne kolory są takie, no, za robuxy. Kolejna jest za 150, to akurat mogę kupić. 150. Kolejny na pracownika. Aha, i ci pracownicy mi dają 10 dolarów za każdego. Oni strzygą cały czas jednego typa i dostają za niego ciągle 10 dolarów. Zbankrutuje zaraz ten typ. Okej. Za 300 to jest. W ogóle w tą grę nikt nie gra. Nikogo tu nie ma. Okej. Tutaj się w ogóle nie wiem, coś stało. Po co ja mogę to odbierać w ogóle, jak to mi samo daje? Okej. Co to? Jakiś pojemnik na wodę. 1000 za ścieżkę. Jakąś ścieżkę. Okej. Jest tu coś tańszego niż 200. No jest. 100. Dobra, ja może sobie pozbieram na tego, na tą stację, kup stację roboczą. No to stacja robocza to jest, okej.
Okej, mogę kupić i jeszcze pewnie 300 oczywiście na pracownika. W ogóle dlaczego ja kupiłem tutaj ostatniego? Za free. Tak po prostu darmowy był. Nie wiem, co się stało, ale okej. Okej. Ktoś napisał coś na czacie, czy to gra? Gra. Kto mógł napisać na czacie, jak to nikt nie gra? No patrzcie, jak jest serwer. Nikogo. 1000, kup trawę. Spróbuj trawę. Okej, jeszcze pracownik. Kolejne 500 i zostanie tutaj w tym rzędzie ostatnie. O, ktoś do mnie dołączył. Ogólnie nazywam się na tym profilu Tornex. Jak chcecie mnie dodać, to możecie. Będę każdego akceptował. Ciągle. Okej. No. Napiszę mu. Albo może nie. Nie będę nic pisał. Nawet nie wiem. Co to jest. On chyba do mnie będzie pisał. Ale okej. Kupmy to. Ten. I tu przysyła coś. Okej. Jak kupimy jeszcze tutaj to stanowisko, to będę kończył film. Ale niefajny dźwięk. To kosztuje aż 1000. Zbieramy. Tutaj co mogę? 250. Kolejny woda. Kolejna woda. Co to jest? Ściana jaka wielka. Ja tutaj mam teraz milion rzeczy do kupienia. Ja chcę zarabiać pieniądze. 1000 potrzebuję i kupujemy to stanowisko. A tutaj ma jeszcze ten pracownika. A tutaj nie mogę bez pracownika. To nie będzie pracownik, to nie będzie. To jest za 25 robuxów. Gdzie?
No już mogę to kupić. I jeszcze pracownik. No i trzymajcie się. Może nagram jeszcze z tego inny odcinek. W ogóle w kapeluszu go obcina. Kapelusz mu zaraz utnie. No to